Siemanko ludziska, w pierwszym odcinku Fortnite'a w nowym roku. Słuchajcie, mamy teraz rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, pierwszego stycznia. Yy, I słuchajcie, wszystkiego widzowie najlepszego w nowym roku. Ja już widać, że dostaliśmy nową ekipakę, no bo nowy rok jest. Nowa ekipaka. No dobra, to... O, ten jest fajny gościu. Hajk, X D jak wygląda. Ale co jest? Ile ja stylów dostałem? What the hell? Ja tego wezmę, on jest mega. No. O, jeszcze dostaliśmy pięć gwiazdek e, i siedem, siedemdziesiąt sześć tysięcy siedemset osiem e, P D w sezonie. No to dobrze. A, dobra, czyli mamy tego skinka. A, i to są jego kilofy, okej. A w sumie to sobie tak widzowie pozwolę trochę, że tak powiem. Nie, no dobra, no serio. Okej. Okay. O nie, oczywiście nie będziemy grać w ten trybek, zagramy sobie zero budowania. Dobra. Ale co ja mam taką tak cicho, cicho tą gierkę? No nie, nie mogę. Nie mogę tutaj dojść do dźwięku. I tak się będzie powtarzać. Aha, piosenka Among Us. Ale to jest na serio, to jest na serio emotka Among Usa. To była emotka Among Us. Często to się na YouTubie mówi Among Us, no ale Among Us to jest poprawna nazwa. Dobra. Trafię przeciwników w głowę z pistoletów lub pistoletów maszynowych. Aaaa! Buła z masłem. O ile tylko ten pistolet znajdę lub pistolet maszynowy.
I zimowy wiatraczek. Wiatraczek, no. Zimowy, zimowy wiatraczek. Dobra, lecimy szybko. Dobra. O mój Boże. Dobra, sobie pozwolę, że tak. Tutaj ktoś wszedł w ogóle już? Jezu, jak oni się tam klepią. Oni się tam mocno klepią. Patrzcie! Patrzcie, jakie mamy itemki już. My mamy już, my mamy już jednego epika i jedną legendę. Co jest? A, a zostało osiemdziesiąt pięć graczy dopiero. Ej, no biją się. Dobra, idę do nich. Hie, hie.
Tylko jeszcze tylko sosa to musimy gdzieś tutaj sobie wziąć i będziemy mieli pełne. Ty, on tam idzie. Aha. A nie, bo ja muszę w głowy trafiać, zapomniałem. Myślałem, że muszę zlikwidować, a nie. No to głupie, no to się teraz dowiedziałem. Ty, tam był motor. To był motor, to był motor. Motorem będzie szybciej. A są skrzynki, to się zatrzymamy po drodze. Dobra. Coś ciekawego? Niespecjalnie chyba. O nie, ja mam z takim celownikiem. Żałuję, że ją wziąłem. No już nie będę takiej legendy wywalać. Już to jest cenne dla mnie. Ło, salto do tyłu. I bum. No, a nie da się tutaj wejść, bo są te okna takie zablokowane. Szkoda. Ktoś tu był. To jest ciekawie. On nic nie zebrał. Prezentu nie zebrał. Ej, co jest? Czemu nikt nie zbiera prezentów? No dawaj. O! Ale nie, bo ja muszę mieć pistolety maszynowe, a ja mam teraz właśnie pistolet maszynowy Grom K-seria. K seria. Nie jestem pewien, co to znaczy. Tego nie otworzył. Skrzynki nie zebrał. Granatów nie wziął. Nie wziął osłony. Czemu ci ludzie nic tutaj nie biorą?
No, tylko tą amunicję wziął. A. No, dawaj. Skrzynki nie zebrał. Chyba coś jeszcze jest. O, jeszcze słyszę jedną u, u góry skrzynkę. O, kotwiczki. Hmm. Nie wiem. Ej, tam jest pociąg! Dawaj, idziemy, idziemy, idziemy do niego, idziemy do niego. Idziemy do niego. A nie, bo on jest na samej górze. Zapomniałem, że on jest tam na moście. To nie. To nie damy rady już. Nie dogonimy go. Nigdzie nie słychać skrzynki. Ale słyszałem przed chwilą trochę. Na dole. Pod schodami! No. Okej. Kurde, nie wiem, czy tą kotwiczkę brać. No dobra, wezmę. O, gracz. Czekaj. Od tego jest przystawka. Co nie? O, w łeb. O, dobra. Zadałem mu obrażenia. I kolejne w łeb. No dobra, ale... To pytanie, czy się udało. Czy ja zrobiłem to zadanie. Cichaj, mordo. Muszę sprawdzić. E, e, what? Ostatnie zadanie. A co tu biega w ogóle? A chłop jeszcze celuje, Boże, co on myśli, że ja się zachylę? To on chce mnie drugiej strony, on chce mnie z drugiej strony zaskoczyć. Dawaj. Ty dawaj, ale mu pranka zrobię. Ty, on znowu gdzie indziej idzie. Jezu. Chłopie.
<laughs> Jezu, chłop normalnie nie wie co chodzi. Dobra. O, i fajna snajperka, mamy fajną snajperę. Fajną snajpa. Ej, gdzie ja w ogóle? Na jakiej części koła ja jestem? O, prawie na środku. Już stacja, już stacji benzynowej nie ma w kole, szkoda. No sobie poszedł na stację, ale nie mogę. Boże, patrzcie. Ja jeszcze takiego dużego terenu nie odkryłem. Ja jeszcze tej mapy nie odkryłem. Bazy buntowników jeszcze w ogóle nie odkryłem. Co nie? Nie, ja muszę tam iść. To ja, ja muszę to odkryć. Ja nie chcę tak po prostu być takim debilem, co nie odkrywa. Takim bambolem. A nie, bo to nie jest co. Oczywiście to jest dalej, bo to sześćset metrów chyba około. No, sześćset, sześćset metrów i trzy, sześćset trzydzieści metrów około. No już oczywiście sześćset, niecałe. O, i to jest ten lew prawdopodobnie, tak mówią. A, gracz. Okej, faj, y, fajnie było cię zabić. Fajnie było cię zabić. Dobra, ale jest tu gdzieś pojazd. Ej, skrzynka. Może, kurde, myślałem, że może dostanę kolejną kotwiczkę czy coś. Tu kolejny gracz. Patrzcie, jakie mamy bronie. Patrzcie, jakie my mamy fajne bronie. Ale mamy bronie, zobaczcie. My mamy normalnie jednego mityka, my mamy mityczną pompę. Zobaczcie. Mityczna to jest, no. Patrzcie. Mityczne, epickie i legendarne. Nice, naprawdę mamy, mamy, mamy nice bronię. Tutaj chłop jeszcze z tym medalionem do mnie przyszedł. Tutaj mamy ten medalion. Tylko teraz szkoda, bo teraz wszyscy wiedzą, gdzie ja jestem. Teraz wszyscy wiedzą, gdzie jestem, no bo ten medalion ujawnia czyjeś miejsce, więc to jest takie plus minus. A jak ten medalion wykorzystasz do na przykład otwarcia skarbca, no to wtedy już twoje miejsce zostanie chyba ukryte. Zresztą jeszcze nigdy tutaj tego skarbca nie otworzyłem. Nigdy. Chyba. O. Może coś nowego przyjdzie fajnego? Może przystawka jakaś? A nie, to jest znowu pistolet maszynowy. Tak, taki sam. To nie chcę go.
A to w sumie lepiej tam przejść. Tam jest skrzynka gdzieś niedaleko. A tutaj jest. O, to sobie wezmę na wypadek. To ja słyszę niebieską. Patrzcie, niebieska jest, wow. Okej, epicka. No oczywiście, no ja wolę... Oczywiście ja wolę mityczną, no nie żebym... Nie żebym brał zamiast mitycznej ten, epiką, bo to jest trochę głupie. Dziwne. Jak dla mnie oczywiście. Dlatego nie biorę. O, i to chciałem zrobić. O, czekaj. W sumie wiem, że... Wiem, że to mi nic nie da, ale tak po prostu sobie to otwieram, bo mi się nudzi trochę. Ja dopiero tylko sześciu kilów zabiłem. A, w sumie myślałem, że tylko trzech, a już sześciu tak naprawdę rozwaliłem. Ty! Ej, ktoś tutaj już skarbiec otworzył. Ej, to ten typek z tym medalionem ten skarbiec otworzył, no. To na pewno on. Bo ten typek miał medalion, to on tym medalionem... A nie. Ale nie, wtedy ten medalion znika prawdopodobnie chyba. To nie gadaj, że są dwa medaliony. Aha, ej, to jest dziwne trochę, ale okej. A ja sobie ulepszę na mityka iks de. Tylko ja nie wiem, co to znaczy. Ja nie wiem, co to tutaj... Co, nie wiem, czy... Bez sensu zmieniać celowniki, nie chcę. Ja chcę po prostu ulepszyć to na legendarne, a później to na mityczne i to na mityczne, ale... Ale to do, do tego służy inne narzędzie, które już w tej grze właśnie nie ma. Którego właśnie w tej grze już nie ma. Więc trochę głupie. Jezu, te drzwi są prawie niewidoczne i one się zlewają ze ścianą normalnie. Właśnie, znaczy właśnie nienormalnie. No to też trochę. No ale to oczywiście nie. To wyglądają normalnie. O, cenne zabytki, które zaraz zniszczę wszystkie. B, B zabytek. Jezu, jakie to duże. Jest korytarz czy tunel jakiś? Typy. Ej, ty, ja słyszałem typa z koroną. Jakiegoś typa z koroną słyszałem, bo, bo słyszałem dźwięk koronki. No takie typowe połowy. No serio, słyszałem dźwięk yy, korony. To znaczy, że jakiś typek z koroną jest blisko mnie. O Jezu, boję się trochę. Ale patrzcie, jakie tutaj są fajne skrytki. Ej, tutaj są naprawdę e, mocne, bardzo fajne skrytki. Patrzcie, mogę sobie tutaj snajpić teraz. Co nie? Fajne, fajne miejsce na snajpę. Chociaż i tak by mnie mógł ktoś teraz zasnajpić, iks de. Ale patrzcie, jakie tutaj, jaka jest tutaj miejscówka. Patrzcie, no. Patrzcie, jeszcze tam jest zej- zejście po schodach. Ja jeszcze nie miałem takiego wielkiego pomieszczenia na, na oczach.
O, legendarne! Patrzcie, jaka legenda. Ale nie chcę, bo ta snajpa jest lepsza moim zdaniem. Taka normalna. H X D normalna. Ej, mam kotwiczki, dobra. A dobra, to sobie, sobie od razu zjem, żeby mieć to z głowy. Aha. Ui! O, o, w łeb się walnąłem. Ui! O, się podciągnąłem. Dobra. O, skończyło mi się już. Ej, ty! Myślę, ej, widzę, ja myślałem, że tutaj można by było skoczyć na te, na te linki, na te drewniane tutaj, ale nie da się. Ale to by była wtedy na serio bardzo dobra skrytka. To by była wtedy na serio dobra skrytka. Dobra, my sobie teraz zrobimy prezencik tutaj na przykład. Patrzcie, wow! Wow! Mamy kolejnego epika! Patrzcie, epik, mityk, legenda i kolejny epik. Mamy wyrzutnię śnieżek teraz, nową y, od tego prezentu. Ale fajnie, prezent mi pomógł. Ewidentnie. Ty, a ja znowu tą koronkę usłyszałem. Ej, co jest? Ten typek... Ten typek mnie obserwuje, czy on... Ten typek mnie chyba śledzi. O, klepią się. On mi X D, on mi X... On mnie zauważył. Chyba. Ty, tak po prostu stał i się gapił w okno. Jak rozmarzony kot. Jezu, ja się boję, muszę się tutaj schować. Ej, dawaj, to jest, to jest, to jest dobra skrytka. To jest kolejny budynek. Gdzie? On jest chyba na tym samym piętrze co ja. Tak mi się wydaje. On jest tak blisko mega. Ty, co on niszczy? Co on niszczy? Ej, ja się boję trochę. Siedem osób zostało. E, bo ty... Po co on niszczy tutaj biedne zabytkowe rzeczy?
Nice. Patrzcie, jakie my mamy itemy. Ej, patrzcie, widzowie, my mamy dwie legendy, dwa mityki. Mamy dwa mityki normalnie, wow. Chyba raz jeden miałem takie mocne bronie. Dobra, oberwała. O nie, strefa będzie szła. Niedobrze. Nie, strefa. Niedobrze. Nie, ona rifta użyła. Ona do rifta weszła. Kurde, myślałem, że nie będzie szła do rifta. A już dosłownie prawie ją rozwaliłam. Tutaj chyba ktoś na wyspie jest. Już tam kolejny rift jest. Wow! Wow, top dwa, zobaczcie! Top dwa! Ej, nie, ten chłopek chyba na wyspie jest. Ten typo, co nie? O dobra, mam rifta. Ale jeszcze tej koronki nie zabrał, może on ma koronkę. Ale patrzcie, jaka strefka mała. Ej, tutaj jest ten typek. Nie, wskoczył do, na launchpada. Na launchpada wskoczył.
No nie, no serio, drugie miejsce! No nie! No tak dobrze szło! Dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!